Cześć wszystkim, witajcie w kolejnym materiale. Trzy dni temu dostaliśmy patch jedenaście kropka siedemnaście, który był jednym zdecydowanie z większych patchy w tym sezonie i przyszedł czas, aby sprawdzić, e, jakie postacie straciły i zyskały najwięcej na tej aktualizacji. Mam tutaj statystyki z trzech ostatnich dni, trzy miliony gier rozegranych, więc zobaczymy sobie, jak te postacie, jakich winrate się zachowały na przestrzeni tych ostatnich właśnie dni po zmianach. Zapraszam do oglądania. Zaczniemy ten film od pozytywniejszej części, czyli od jasnych zwycięzców patcha. Jednym z tych zwycięzców jest oczywiście Amumu. Nie tylko zyskał on ponad procent winrate'u na swojej głównej roli, czyli dżungli, ale też przede wszystkim pojawił się, pojawiła się jego prawdziwa off-rola, czyli support. Na tej roli, moi drodzy widzowie, zyskał aż prawie dziesięć procent winrate'u, co jest no niesamowitym wzrostem zarówno pod względem popularności, jak i samego właśnie wskaźnika zwycięstw. Amumu na suporcie staje się powoli faktem i możliwość zainicjowania walki ze swojego Q, potem powtórzenia tej inicjacji z drugiego Q, które mamy dostępne trzy sekundy po użyciu pierwszego, jest naprawdę, naprawdę niesamowicie mocne. Obrażenia i tankowność Amumu naturalna jest całkiem, całkiem przyzwoita. Dodatkowo po levelu szóstym mamy naprawdę bardzo potężną inicjację ze względu na to, że możemy rzucić jedno Q, flashnąć się jeszcze głębiej w drużynę przeciwną i kliknąć tą R-kę, uwiązując wszystkich przeciwników w jednym miejscu. Sam zagrałem już kilka gierek Amumu na suporcie i zdecydowanie jestem w stanie to polecić. W dżungli personalnie nie widziałem jeszcze tej postaci i biorąc pod uwagę, jaką mamy metę, jakie mamy postacie aktualnie w mecie, w tej dżungli, no to może być ciężko dla Amumu do wzięcia, do wejścia tak naprawdę w metę. Natomiast na suporcie w pewne piki Amumu jest naprawdę, naprawdę przyjemnym bohaterem. Kolejnym pewnym zwycięzcą tego patcha jest Lucian, który siedzi na czterdzieści osiem i pół procent win rate'u mniej więcej, zyskał procent, nie jest to duży win rate, jasne, natomiast próbka jest zdecydowanie duża, więc popularność Luciana na bocie, stricte na bocie, jest naprawdę, naprawdę wysoka. Ludzie zaczynają testować go, uczyć się w jakimś stopniu na nowo tak naprawdę, bo Luciana na bocie nie widzieliśmy od bardzo, bardzo dawna, był raczej grany na tych solo liniach i jego nowa, nowe miejsce w mecie jest troszeczkę inne, nie jest może aż tak bardzo nastawiony na tą dominację we wczesnej fazie gry, dużo lepiej się skaluje teraz niż kiedyś i gracze troszeczkę na nowo zarówno uczą się jego buildów, jak i samego playstylu Luciana. Dodatkowo Lucian bardzo dobrze teraz kombuje się z pikami, które bardzo fajnie mogą odnawiać ten jego nowy buff z pasywa, który sprawia, że w momencie, w którym zbuffujemy jakkolwiek Luciana, jego następne dwa autoataki zadają dodatkowe obrażenia, co oczywiście znowu ma naturalną synergię z jego normalnym pasywem, który sprawia, że po użyciu umiejętności ma dwa autoataki. Dlatego też kolejnym pikiem, który chciałbym omówić, jest Nami, kolejna zwyciężczyni tego patcha, która w tym momencie siedzi na pięćdziesięciu dwóch przecinek trzy procent win ratio, czyli bardzo, bardzo solidny win rate na supporta.
e, ardentowego tak na dobrą sprawę. I właśnie Nami jest no w tym momencie genialnym, genialnym supportem, szczególnie jeżeli możemy ją piknąć do Luciana. Nami z Lucianem jest naprawdę silnym połączeniem ze względu na to, że możemy tego buffa Luciana aktywować dwukrotnie podczas jednej walki za pomocą naszego E oraz W. Dodatkowo nasze E schodzi od razu w momencie, w którym Lucian zaczyna atakować ze swojego podwójnego autoataku i te obrażenia łącznie są naprawdę, naprawdę bardzo wysokie. Nami zawsze była tym enchanterem nastawionym na wczesną fazę gry i w tym momencie Riot zbuffował jej jeszcze bardziej właśnie tą lin-, fazę liniową. Przejdziemy teraz do postaci, które dalej zyskały na patchu jedenaście kropka siedemnaście, ale ich zyski w winrate'ach są dużo mniejsze i są poniżej pół procenta. Evelynn jest jednym z nich i w tym momencie d-, jest naprawdę, naprawdę silną bohaterką, jeżeli jesteśmy w stanie dotrwać do tego levelu szóstego, co sprawia, że Evelynn bardzo dobrze jest kontrowana przez postacie, które są w stanie wywierać na nią dużą, dużą presję przed tym e, ultimatem, tak? W momencie, w którym Evelynn dojdzie do ultimate'a, no to, em, właściwie wchodzi na linię jakąkolwiek, rzuca wszystkie umiejętności w jakiejś tam kolejności i zabija, ponieważ tak działa ta bohaterka. Jest bardzo nieprzyjemna do grania i to też jest odzwierciedlone we wzroście jej banrate'u, który podskoczył naturalnie o prawie pięć procent. Kolejną bohaterką, o której trzeba wspomnieć, jest oczywiście Xayah, która zyskała czas trwania, a właściwie czas kastowania zmniejszony na swoje Q oraz zwiększenie obrażeń z jej R-ki. E, o ile jej winrate skoczył raptem o pół procenta, o tyle jej pick rate skoczył bardzo wysoko, bo nagle jej popularność skoczyła aż o pięć procent. Ban rate jest minimalny, nie warto w ogóle o nim wspominać. Xayah jest zdecydowanie silną bohaterką w tym momencie i wartą pikowania, jeżeli w drużynie przeciwnej widzicie dużo engage'ów, wtedy Xayah jest na, w tym, w tym tak naprawdę najlepsza, tak? W unikaniu tej inicjacji, która inaczej innego A D carry by po prostu zabiła. Kolejną postacią, która zyskała bardzo dużo pod względem samej popularności, a nieznacznie też zyskała na winrate, jest Ekko. Jego popularność skoczyła, moi drodzy, aż o jedenaście procent na tej roli. Banrate skoczył o pięć procent. Więc pokazuje nam to postać, która ma naprawdę bardzo duży potencjał. Jasne, Ekko bez zabójstw jest dosyć słaby. I szczerze, jeśli miałbym wybierać jakiś A P dżunglerów, wolę widzieć Eliskę albo Evelynn. Ekko bez tego prowadzenia wielkiego jest dużo, dużo słabszą postacią, ale jednak jego popularność jest po prostu znacznie, znacznie wyższa. Myślę, że też dlatego, że jest troszeczkę prostszą postacią do grania. E, tak czy inaczej, Ekko warty zdaje się być pikowania w dżungli. Na midzie jego winrate jest w wysokości pięćdziesiąt jeden i pół procent. E, jest delikatny jakby wzrost jego, e, winrate'u na midzie, ale no nie oszukujmy się, te zmiany w jedenaście siedemnaście w żadnym stopniu nie uderzyły, nie pomogły Ekko na roli środkowej linii. Ostatnią postacią i zarazem takim przejściem do tych przegranych będzie Senna. Senna, ale na A D carry. Senna na A D carry jest zwycięzcą, ponieważ zyskała aż półtora procenta win rate'u. E, sprawienie, że zwiększają obrażenia z jej krytów, zwiększają jej attack speed oraz Zwiększają drop chance, e, jej dusz, czyli szansę na upuszczenie dusz z minionów, które zabija Senna, sprawiło, że rola A D carry dla tej postaci stała się naprawdę atrakcyjna. W zamian za to, i przechodzimy teraz do przegranych, e, rola Senny na suporcie oczywiście naturalnie musiała spaść przez to. Dlaczego? Ponieważ Senna na suporcie zazwyczaj nie była grana stricte na suporcie, a raczej była to fasting Senna, czyli Senna, która nie farmi, a ma ze sobą drugiego na przykład jakiegoś bruzera typu, nie wiem, Wukong, e, typu jakiś tank Maokai, e, czy na przykład Tahm Kench, który farmił sobie te miniony i ona była jakby w statystykach widoczna jako Senna support, natomiast niemniej jednak to nie była stricte Senna support, po prostu bazowała na tym, że nie zabijała minionów i f-, i skalowała się z dusz. W momencie, w którym zwiększają ten drop chance, e, z minionów, które Senna zabija, no to automatycznie widzimy wzrost popularności, jak i, e, win rate'u w Sennie A D carry, więc e, Senna A D carry na plus, Senna support zdecydowanie na minus i przechodzimy tym samym właśnie do reszty przegrywów tego patcha. Jednym z tych przegrywów jest oczywiście Gangplank, który właściwie można <laughs> powiedzieć jest największym przegrywem tego patcha. Prawie pięć procent, moi drodzy, cztery i pół procent win rate'u Gangplank traci w tym momencie i je, siedzi na czterdziestu trzech procentach. Naprawdę nie pikujcie, jeżeli nie jesteście mainami Gangplanka, nie pikujcie tej postaci pod żadnym pozorem. Jest niesamowicie skomplikowana sama w sobie, a w tym momencie jego combo zostało jeszcze tak naprawdę ulepszone, ponieważ może mieć aż pięć baryłek. Jego linia została całkowicie rozwalona i w tym momencie ta postać nie istnieje w fazie liniowej praktycznie. Jego build pod Graspa nie istnieje, jego build pod e, Divine Sunderera też nie istnieje. Co chcecie budować na Gangplanku, to raczej Aery ze Scorchem i do tego e, build pod kryta. Kolejnym wielkim przegrywem tego patcha jest Viego i z tego się cieszę niesamowicie mocno, ponieważ postaci tej nienawidzę e, całym swoim serduszkiem. Jego winrate spadł prawie cztery procent, ponieważ trzy przecinek osiem i w tym momencie siedzi na czterdziestu sześciu przecinek dziewięć, czyli prawie czterdziestu siedmiu procentach w dżungli. Jego winrate'y na solo liniach są jeszcze gorsze, więc w ogóle się nie przejmujcie grać, e, grając nim, jeżeli chcecie nim grać na solo linii, ponieważ tam jest jeszcze gorszy. W dżungli dostał dużego nerfa i to jest coś, czego ja mm, oczekiwałem i, i cieszę się z tego, że wreszcie to nastąpiło. Jego leczenie z pasywa jest naprawdę dużo mniejsze w kluczowych momentach, kiedy Viego zabije i przejmie to, to ciało i uda mu się przejąć to ciało, e, to, to leczenie jest znacznie, znacznie mniejsze, co sprawia, że zabicie go zaraz potem jest e, dużo, dużo łatwiejsze dla nas. E, Viego wydaje mi się, że można zdjąć też w tym momencie z ban listy, jeżeli mówimy o solo kolejkę. Kolejnym przegrywem patcha jest Kayn. Kayn stricte oczywiście niebieski. Czerwony jest dalej bardzo fajny, jeżeli macie oczywiście drużynę przeciwną do, do piknięcia. E, Jeżeli macie tam dużo tanków, dużo bruzerów, czerwony Kayn jest super, natomiast Kayn niebieski dostał giganerfy. E, Nie grajcie tym. Półtora procenta spadku to jest całkiem sporo wbrew pozorom. Postać nastawiona na bardzo, bardzo wczesną fazę liniową, jeżeli mówimy stricte o niebieskim Kaynie, który przed transformacją nie istnieje, a po transformacji jest gigakoksem. Fajnie, że Riot wreszcie tam jakoś zainterweniował i to troszeczkę znerfił. Leona, kolejny przegryw. Okazuje się, że pięć punktów jej Magic Resista oraz Armora była całkiem sporym nerfem wbrew pozorom, bo straciła aż jeden przecinek trzy procent. Jasne, dalej jest bardzo solidną bohaterką z bardzo silną inicjacją i bardzo silnym lockdownem jednej jednostki, jednego, jednej postaci, ale jednak ten winrate spadł jej dosyć znacznie i jakby po prostu Riot dodał możliwość łatwiejszego zabicia Leony w momencie, w którym wbije się w nas. Ostatnim takim przegrywem, który jasne widać to ze, jasno widać to ze statystyk, to jest oczywiście Irelia, której okazuje się to ograniczenie leczenia, ograniczenie właściwie skalowania się leczenia z jej Q było dosyć solidne, ponieważ jest, jej winrate spadł o ponad jeden procent. Nie zmienia to faktu, że Irelia jest bardzo silną bohaterką, jeżeli przetrwacie tą fazę liniową, na której nie ma naprawdę słabej wbrew pozorom. Jeżeli jesteście mainami Irelii, to na pewno dacie sobie radę ze wszystkim, co, na, co, co zostanie wam rzucone, że tak powiem, na linię. Na midzie ten spadek winrate'a jest jeszcze mniejszy, więc myślę, że bohaterka daje sobie spokojnie, spokojnie radę. Na zakończenie ostatnią kwestią, którą chciałbym omówić, jest tutaj Akshan, którego nie wspomniałem. Jest przecież jeden przecinek osiem procent, prawie dwa procent zysku na jego winrate. Janek, dlaczego nic nie mówisz o Akshanie? Przecież taki świetny bohater wyraźnie. No, wydaje mi się, że nie jest to um, w żadnym stopniu związane z tymi bugfixami oraz buffami czy nerfami, które Riot zrobił w patchu jedenaście siedemnaście, bo ciężko to zakwalifikować jako jeden, jedno albo drugie. Dużo tam było bugfixów, był buff na jego skalowanie się, nerf na nerf na bazowe obrażenia. Moim zdaniem zysk w jego winrate wynika raczej nie z patcha jedenaście siedemnaście, a raczej z faktu, że jest nowym bohaterem i ludzie powolutku wreszcie uczą się tej postaci, uczą się jego dziwnej mechaniki skoku na lince, uczą się jego puszczania erki, która jest zasłaniana praktycznie przez wszystko w grze. E, więc myślę, że to wynika po prostu z tego, że gracze po prostu uczą się grać przeciwko oraz nim i z tego widzimy po prostu wyraźny zysk winrate'u. Tak więc, moi drodzy, to było omówienie postaci, które zyskały najwięcej i straciły najwięcej na patch jedenaście kropka siedemnaście. Jeżeli cieszycie się tak jak ja z tego, że Viego dostał wreszcie nerfa na swoje leczenie, koniecznie uderzcie łapkę w górę i widzimy się w kolejnym materiale już wkrótce. Cześć!